Panie Henryku, przede wszystkim bardzo się cieszę, że może pan tutaj z nami porozmawiać. Doświadczył pan w swoim no już dość długim życiu różnych sytuacji, gdzie nie dana była wolność. Czasy drugiej wojny światowej wolności nie były, czasy komunizmu wolności też nie było. A czym dla pana jest wolność?
Wolność moje ukochanie. <laughs> Tak na razie pierwsza rzecz, jaka się trafia, tak co najbardziej lubię, to wolność. Trochę to zakrawia, zakra, za, nie zakrawia, za trochę to zbliża się do anarchii, ale rozumiem, że jako obywatel nie mogę być anarchiczny, ale wolność musi być. No to ja myślę, że to jest takie poczucie decydowania o swojej osobie, że oczywiście, że rozumiem, że trzeba z innymi współpracować i tak dalej, ale to jest moja decyzja. Ja, ja o tym, ja to przemyślę, ja podejmę decyzję, ja ostatecznie nawet i błąd zrobię, ale to ja ten błąd zrobię i tak dalej. Moim zdaniem, że to jest taka jedna z cech, która konstytuuje taką osobowość ludzką, że jak ktoś ma poczucie wolności, to okej, to ja z nim wszystko mogę się <laughs> dogadać w każdej sprawie.
Mhm. Czy uważa pan, że w tej chwili żyjemy w wolnym kraju?
Tak, żyjemy w wolnym kraju. <laughs> Chociaż to może być zaskakujące, ale w tym kraju, w tym sensie w wolnym kraju, że jednak to my decydujemy o sobie. Owszem, no, mogę na tym przegrać, <laughs> jeśli podejmę decyzję, która się na przykład władzy nie spodoba, ale to tyle razy się <laughs> robiło i to się zawsze opłaca. Znaczy podejmować decyzję, nie licząc się z tym, że to się jakiejś władzy nie spodoba.
Mhm. E, nasze spotkanie to było ostatnie spotkanie pod tytułem Kawał, kawał dialogu. Na tych naszych spotkaniach staraliśmy się um, zapraszać osoby o różnych poglądach, bo wydaje nam się, że ważne jest, żeby ze sobą rozmawiać. A jak pan rozumie dialog z perspektywy tego, czego pan doświadczył?
No to czy dialog to jest łatwe słowo, ale trudne, <laughs> trudne do wykonania. Nie, bo to tak łatwo powiedzieć, dialog i rozmowa i dobra wola i tak dalej, to wszystko jest prawdą. Z tym, że jak się przychodzi praktycznie już potem do rozmowy, serio, z kimś, który na przykład nam coś złego zrobił, albo nie nam, ale nam bliskim, czy coś takiego, to to są trudne sprawy. Ja myślę, że no, czy ten dialog jest potrzebny wtedy dla wyższej sprawy, dla jakiegoś wyższego dobra, <laughs> dla czegoś, co jest, przyniesie pożytek jednym i drugim. Nie zawsze ten dialog jest konieczny, bo na przykład jeżeli, na przykład no taką, nie do końca, ale no, mam tam różne osoby, które w, W czasie, kiedy działaliśmy w opozycji demokratycznej, no to mi zaszkodziły, no, albo na przykład donosiły, albo robiły rewizję w domu, albo straszyły, <laughs> że, że pójdę na lata do więzienia i tak dalej. To ja z nimi dialogu nie chcę, bo mi jest ten dialog do niczego niepotrzebny. Ale bywały też takie sytuacje, że przyszedł taki <laughs> człowiek do mnie i mówił, że, no tak, że tak było, że, że tam mnie kiedyś aresztował i tak dalej, chciałby porozmawiać. Ja mówię, dobrze, no to pogadajmy sobie, ciekawe, co pan teraz robi i tak dalej. I żeśmy sobie rozmawiali. I wprawdzie przyjacielem <laughs> moim nie został, ale myślę o nim z sympatią.
Czy w polityce potrzebny jest dialog?
No to jest konieczne, to znaczy w ogóle polityka na tym polega, że yy, no bo jak nie polityka, to co? To w takim razie decyzja taka yy, bez liczenia się z kimkolwiek, yy, no i czasami mogę zrobić i dobrze, ale bardzo często zrobię źle, więc dialog jest po to, żeby podejmować decyzje, które będą najlepsze, najkorzystniejsze dla mnie, <laughs> dla tego, który przyszedł z tego dialogu, dla innych. Tego bez rozmowy się nie uda. W żaden sposób. Samo myślenie, nie jestem takim geniuszem, żeby te wszystkie możliwości rozpatrzyć. Więc to jest obowiązek i to nie jest łatwe oczywiście, bo tak jak powiedziałem poprzednio, dialog się łatwo mówi, ale realizuje się trudno, ale doświadczenie zarówno no, w rodzinie, <laughs> jak się z żoną nie, nie będzie dialogu, to źle, prawda? To musi być dialog, czasami też i trudny. Podobnie w szerszej rodzinie, tak samo z dziećmi też, też serio trzeba je traktować i, i one chcą rozmawiać i, i, i dzieci często uważają, ty mnie nigdy nie słuchasz, nigdy nie ze mną rozmawiać i tak dalej, to właśnie trzeba cierpliwie rozmawiać, ale społecznie, no to tym bardziej, tym bardziej zwłaszcza, że w społeczeństwie no jest tych problemów bardzo poważnych wiele i, i mogę arbitralnie coś decydować, no ale wtedy mogę zrobić i krzywdę, i błąd, i więc moim obowiązkiem, jeżeli mi zależy na tym, żeby no, lepiej postępować dobrze, zrobić coś dobrze, każdy chciałby <laughs> zrobić dobrze, to jest jednak próba no, otwarcia się. Mówi, no, no, ty, ty rozmawiasz dobrze, a, a robisz takie fatalne rzeczy. No jak to tak możliwe? A on mówi, to, to ja robię fatalne, to ty robisz. <laughs> I tak dalej. No, więc powoli się jakoś tam dogadujemy.
Mhm. A co jest potrzebne, jakie warunki powinny zaistnieć, żeby ten dialog był możliwy?
No doświadczenie jakieś życiowe, że to jest korzystne, bo czasami się wydaje, że to jest zbędny czas, bo gadają i gadają i gadają i co z tego wszystkiego <laughs> wychodzi, przychodzi. No, często jest takie marzenie, że w, w społeczeństwach trochę zmęczonych demokracją, że za dużo tego gadania, powinien przyjść jeden, tupnąć nogą i zdecydować tak, siak, owak.
I to na początku nawet się podoba, ale po jakimś czasie mówią, Boże mój, co on wyrabia? <laughs> To, to już lepiej pogadajmy i tak dalej. Więc wydaje mi się, że pewne doświadczenie jest konieczne. I pewna taka pokora, ja bym powiedział, że chociaż mogę być przekonany, że jestem najmądrzejszy, to nie mówię, żebym tego nie okazywał za bardzo, <laughs> że, że tego, żeby jednak starać się tę rację wysłuchać tego drugiego, a jak słucham, no to się okaże, że jednak może nie do końca mam rację. <laughs> No więc to myślę, że taka ze strony takie pewne wstrzemięźliwość, pokora i potem długie doświadczenie na takiej drodze, że w tą drogą rzeczywiście no, najlepiej rozwiązywać problemy trudne, społeczne, rodzinne, każde.
Jak pan sądzi, czy w naszym bardzo podzielonym obecnie społeczeństwie jest miejsce na dialog i czy ten dialog jest możliwy?
<laughs> To są dwa różne pytania. Miejsce na dialog jest zawsze, a czy możliwy, <laughs> to już gorsze pytanie. No, to jest tak, zależy w jakim zakresie. Wydaje mi się, że w sprawach takich praktycznych, codziennych, to dialog jest zawsze możliwy. Jeżeli no teraz większość z nas mieszka w tak zwanych wspólnotach mieszkaniowych. No, jakiś blok, w tym bloku stanowimy współzarządzanie. No i w tym bloku są ludzie z różnych parafii ideologicznych i tak dalej. No ale musimy wspólnie zdecydować, czy zrobić takie ocieplanie, czy remont zrobić, czy jakiś tam krzak posadzić, czy coś takiego. I nieważne, czy jest z tej opcji, czy z tamtej, musimy się dogadać i to działa. Uważam, że to te podziały wtedy, nie, no czasami coś tam zazgrzyta, ale generalnie działa. Więc ten dialog jest w takiej skali możliwy. Natomiast w skali szerszej to już jest dużo <laughs> trudniejsze. No bo co to znaczy dialog? Na przykład y, y, PiS uważa, że trzeba wprowadzić taką ustawę, że jak sędzia jest nieposłuszny, to trzeba go ukarać, a może nawet i wsadzić do <laughs> więzienia. No więc ja na coś takiego zgodzić się w życiu nie mogę i to żaden dialog w tej dziedzinie nie jest możliwy. No, można tylko dialogować o tym, jak się najszybciej powinni z tej ustawy wycofać. <laughs> To, no a oni tak inaczej, tak chyba nie myślą. No ale myślę, że ten, z ich strony też jest jakieś myślenie, ocena, jak przyjdą inni krytycy, nie ja, no bo ja tam się nie liczę, ale na przykład jak przyjdzie wujek sam i powie, ta ustawa mi się nie podoba, no to oni mówią, tak, tak, okej, w porządku. <laughs>
Kończy się rok dwa tysiące dziewiętnasty. Czego życzyłby pan Polsce na rok dwa tysiące dwudziesty?
Nie wiem, czego życzyć, ale się, znaczy na pewno jednej rzeczy potrzeba bardzo, że my się zbytnio dajemy wciągać w te osiągnięcia technologiczne i one pochłaniają nam mnóstwo, mnie też, mnóstwo czasu. Siedzimy w komputerach, w, na Facebooku i tak dalej, to trochę za dużo czasu, to bardzo jest ściągające. Nie wiem, jak się od tego pozbyć, tak na dobrą sprawę, no ale to wszystko zależy od dobrej woli. To znaczy, że, że można się jakoś tam ograniczać. Są różne metody, są tacy, którzy, tak jak jest post, Wielki Post, że w Wielkim Poście nie wolno postanowienia robić. O, będzie Wielki Post niedługo. <laughs> Postanowienie, że w tym czasie odkładam na pewien czas <laughs> te techniczne udoskonalenia. Więc nie, mi się wydaje, że tak na serio to, że mm, więcej potrzeba relacji międzyludzkich, właśnie tego dialogu, tej rozmowy i, i spotkań, tak jak tutaj, bo na przykład to spotkanie, przecież to jest święta, no każdy w domu powinien siedzieć i patrzeć teraz w telewizor, prawda, bo no, tyle jest tych filmów, że ja już nie oglądam żadnych seriali. Nie oglądałem chyba z dziesięć lat żadnego serialu, bo nie mam sensu, no bo już ich jest za dużo, <laughs> to nie mogę oglądać, no nieważne. No a tutaj nagle dzwoni kolega i mówi, że przyjedzie do Ostródy. Ja sobie liczę, że wtedy nie mogę, ale wtedy mogę. Nie pomyślałem, że to będzie niedziela w ogóle. Ja się budzę, a tu rano trzeba jechać do Ostródy, no. Ale nie żałuję. <laughs> bo, bo, nie, bo właśnie była bardzo ciekawa rozmowa i mm, różnorodne głosy.
Bardzo się cieszę.
I, i mi się wydaje, że to jakaś jest korzyść wspólna dla nas, żeśmy się spotkali.
A czego Henryk Wujec życzy sobie na dwa tysiące dwudziesty rok?
Ja bym to chciał życzył sobie, bo ja jestem no, człowiek wiekowy i różne przechodziłem ostatnio operacje. Ciągle. Niedługo by, <laughs> tak uważam, że człowiek będzie <laughs> całkowicie zdrowy, tylko będzie z części zamiennych się składał. Więc chodzi o to, żeby te części zamienne dobrze działały i żebym był dalej energiczny i żebym mógł, no by, tak powiem, utrzymywać dobry kontakt uczuciowy, intelektualny ze swoimi bliskimi i bliźnimi.
Tego życzymy panu z całego serca.
I, i wzajemnie.
Dziękuję.
Dziękuję.